Cześć wszyscy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie.
Yo.
Dziś mamy dla Was tak. Tego dawno nie było, tym bardziej, że prosiłyście nas o tak zaufana szafa.
8 pytań, bardzo prostych, krótkich. Będziemy korzystać z filmu Kasi Ciasteczko. Pozdrawiamy, Kasiu.
Pozdrawiamy.
Jaka rzecz w Twojej szafie jest najstarszą, jaką masz?
Najstarszą, wiecie co, tak myślałam nad tym pytaniem i moją najstarszą rzeczą jest sukienka z studniówki i sukienka z balu gimnazjalnego. To są dwie sukienki, które ja mam, ale taką sięgam pamięcią jeszcze, taką moją świeżą pamięcią, sięgam w dal.
Ale? To ja idę.
<laughs> Taką sukienką, która mi się kojarzy, że jest najstarsza. Jest sukienka sylwestrowa, którą warto mieć w swojej szafie i tak gdzieś co 3-4 sylwestry można się w takiej sukience pojawić, bo wtedy najmniej zapomina się, że taką sukienkę się miało. Kupiłam ją w Anglii, jest rewelacyjna, tutaj macie zapinaną na zamek. Absolutnie tej sukienki się nie pozbędę, dopóki mi figura będzie pozwala na to, żeby się w nią wbić.
Ile lat ją już masz?
Kurczę, z 4?
Oj, chyba więcej.
Z 5 może?
Chyba z 5, Kasia.
No to gdzieś z 5 lat ją mam.
Więc 5, dobre 5 lat, ja tak myślę.
Sukienka rewelacyjna, sukienkę, którą będę na pewno miała w szafie, tak jak mówiłam, dopóki będę mogła się w nią zmieścić po prostu.
Okej, dwie rzeczy, które ja mam najstarsze w mojej szafie. Po pierwsze to jest kurtka Flek. To jest kurtka mojego narzeczonego z podstawówki. Wzięłam ją, uprałam i prezentuje się całkiem fajnie. Spod spodu jest pomarańczowa, w ogóle zobacz, Kasia, jaki rozkmin.
Dwustronna.
Ona jest dwustronna, to jest taki, wiesz, oryginalny flek.
Flek.
Znaczy ja tam nie wiem, czy się pojawiły glany w tym życiorysie, czy co to był za okres buntowniczy, podstawówkowy, ale kurtka Flek jest, taka chyba moda kiedyś była.
No taka moda, no.
Ta kurtka ma... <laughs> to już trzeba liczyć w dziesiątkach.
15.
I powiem wam, że ostatnio ten styl militarny wrócił i ta kurtka do czarnych rurek, do takich workerów naprawdę fajnie wygląda.
Tym bardziej, że na pewno na jesień w 100% będziesz takiej chodziła, bo oczywiście zgniła zieleń, styl moro, militarny zawsze wraca każdej jesieni.
No. Naprawdę. I no sprawdza się super, jest w ogóle w genialnym stanie. Ja nie wiem, jak ona się uchowała tyle lat, ale zobaczcie, ma tutaj te wszystkie detale. No naprawdę fajna kurtka.
Fajna.
I drugie dżinsy to są dżinsy dziewczyny zakupionej w Stanach, co sobie zarobiła kilka dolców i stwierdziła, kupię sobie Levi'sy.
Pierwsze Levisa. O, no boga.
W sumie śmiechem, żartem, ale tak było. To są dżinsy Levisa, które kupiłam w Nowym Jorku za pierwsze zarobione, jedne z pierwszych zarobionych pieniędzy, ale to są takie klasyczne blue jeans. Były bardzo tanie jak na w ogóle cenę Levisa w Polsce, bo w Stanach ta marka jest po prostu no, tania jak barszcz.
Normalne.
I to były moje pierwsze dżinsy, trzymam je ze względów tylko i wyłącznie sentymentalnych, dam mojej córce, jak będzie duża i powiem, masz mamusi pierwsze dżinsy za zarobione dolary. Pytanie numer 2. Jaką rzecz kupiłaś ostatnio?
Ostatnią rzecz, czyli dzisiaj kupiłam dwa t-shirty w outlecie 2next w Tesco. Jeden t-shirt to jest biały, który niestety jest wymiętolony, ale taki jakiś był tam w sklepie.
Ale tył pokaż, jest najlepszy.
Asos za 19 zł i taki jest tył, już Wam prezentuję. Piękny tył.
To jest jeden t-shirt, a drugi t-shirt z Zary w paski, bo teraz mam manię różnych pasków. Z Zary to jest t-shirt za 29 zł czerwony i też go również dzisiaj kupiłam. Także to są moje dwa nowe nabytki.
Moim nabytkiem są buty z Zary, trochę dziwne jak na mnie, ale buty są przewygodne. Jeżeli te buty jeszcze gdziekolwiek znajdziecie, serdecznie Wam polecam. Ja szukałam butów w zastępstwie za sandałki ze Stradivariusa, które są do śmieci, bo są tak zniszczone, że wstyd w nich wyjść.
No, jest. Ale wiecie co najgorsze, to że ten Stradivarius tak trafił z tym modelem, że ja moje nude też to taki ściułan, ale mi jest tak ich szkoda się z nimi pożegnać.
Szkoda ci ich?
Jezu, no. Nie mogę znaleźć takich samych fajnych nude butów, sandałków, no. To one były takie w ogóle wygodne, stabilne, nic mnie nie obciera. Mogłabym nawet, ja w tych butach ze Stradivariusa przetańczyłam nie jedno wesele, nie dwa i to całą noc. Jest mi smutno.
W zastępstwie kupiłam te z Zary.
Smuteczek.
Są mega seksowne, pięknie wyglądają na nodze, rewelacyjnie wyglądają do jeansów, ale i do sukienek, bo ja głównie będę potrzebować do sukienek. I jeszcze nie miałam ich długodystansowo, ale z butami ja tak mam, że jak założę zazwyczaj pierwszy raz, szczególnie szpilki, to czuję, czy są dobre, czy nie. Z pazurem. Pytanie numer 3. Jaka jest najdroższa rzecz, którą masz w szafie?
Najdroższa rzecz to na pewno Huntery, kalosze, których nie mam dzisiaj, bo już stwierdziłam, że bez sensu nosić. To były kalosze, pamiętam, kupiłam je albo za jakiś zdany egzamin, albo za pracę licencjacką. To było za coś takiego, ja sobie kupiłam w ramach prezentu, nagrody, drogimi prezentami, czy prezentami, rzeczami, które mam w szafie, to są okulary Ray-Bany.
Nagrody.
I ja je również kupiłam w ramach jakiegoś tam nagrody za egzamin, nagrody za chyba albo obronę magisterki, coś w tym stylu. Tutaj mamy ten Ray-Bany, one są Clubmaster, te są tutaj model 2140 i ja mam rozmiar 50 i one są w panterkę.
Clubmaster.
Ja je kupiłam na Zalando, a te nie pamiętam, na jakiej stronie kupiłam.
Ale chyba na Zalando wszystkie kupujemy zazwyczaj.
Ale na Zalando jest mnóstwo rzeczy, pewnie, znaczy macie pewność, że są oryginalne, więc możecie zaufać i kupować na Zalando. Tam jakoś, nie wiem, jestem zadowolona w sumie, jak coś kupuję. Znaczy wiecie, no podobają nam się rzeczy jakieś, na przykład, nie wiem, Marka Jacobsa, na przykład mi się podoba, Prada, torebki mi się podoba, ale to nie jest takie coś, że mam taki, wiecie, ścisk żołądka macicy, że po prostu muszę to mieć, bo umrę.
Prady torebka.
No ładne są te rzeczy, fajne, fajnie mieć, ale jakoś tak nie mam takiej chęci jakiegoś takiego, wiecie, posiadania.
I tak. No może to się zmieni, może jak przyjdzie jakiś taki czas, no ludzie się zmieniają i tylko krowa nie zmienia opinii, słuchajcie, no to może przyjdzie taki czas, że będziemy miały takie rzeczy, ciężko powiedzieć, ale ja na dzień dzisiejszy, nawet w sumie oprócz okularów, tak jak Kasia, Ray-Banów, które też zamawiałyśmy z Zalando, nie mam jakichś takich super drogich czy ubrań, czy butów.
Może przyjdzie.
Nie wiem, naprawdę nic nie mogę wymienić, nic mi w głowie nie świta, co bym mogła powiedzieć.
Znaczy to są jakieś takie, wiecie, standardowe rzeczy z sieciówek, czy nie wiem, no może Nike, buty Nike, czy jakieś skórzane buty na zimę, one z reguły dużo kosztują, albo jakiś taki płaszcz zimowy.
Może...
To coś w tym stylu.
Ale coś takiego ekstra, torebka za 2000 nie.
Takiego ekstra na 3-4 tysiące nie mamy takich rzeczy.
Dobra, pytanie kolejne. Jaką rzecz z szafy nosisz najczęściej?
Ja zauważyłam ostatnio i nawet zaraz wam pokażę dla potwierdzenia.
Uuu.
Jedna, druga,
Czyli marynarz z krwi i kości.
trzecia.
A Bosman tylko zapiął płaszcz, zaklął Ech, do czorta!
Chyba czwarta i tutaj piąta.
Czwarta? Jesus, Kaśka!
To są rzeczy, ale patrzcie, to są rzeczy, które ja zbierałam w sumie przez kilka lat. To jakoś tak się po prostu nazbierało. I na przykład jak ktoś mnie widzi na przykład codziennie, gdzieś mnie tam widzi i widzi, że na przykład ja chodzę w paskach, to sobie myśli, Boże, ona codziennie w tych paskach, ale to są inne bluzki, żeby nie było. Jakoś, nie wiem, strasznie mi się podobają. Nie wiem, co mam nałożyć, to założę jakieś zwykłe dżinsy, czy zwykłe czarne rurki, bluzkę w paski, panterkowy pasek, czy panterkowe buty. I jakoś tak, wiecie, czuję się dobrze, jakoś tak spoko wyglądam.
Ja oczywiście też powiem o t-shirtach. Będę nudna do szpiku kości. Biel i czerń. Najczęściej noszoną rzeczą przeze mnie to jest ten biały t-shirt, to jest t-shirt z Zary. Fajnie skrojony, można wywinąć rękawy. Dekolt jest dosyć duży, przez co możecie go nosić też na ramię. Możecie wcisnąć w dżinsy, możecie chodzić do shortów, do czarnych rurek. Ja to noszę po prostu pasjami, noszę ten t-shirt. I drugi t-shirt to jest t-shirt z Zary, też bardzo tani, bo on kosztował 29 zł. Ale też fajny, wetknięty w spodnie, wygląda rewelacyjnie. Więc ja te dwa kolory i dwie bluzki noszę na zmianę. Piorę i chodzę, piorę i chodzę. I piąte pytanie. Co upolowałaś z second handu, co jest twoją najlepszą dotychczasową zdobyczą?
Tadam! Jest to sukienka, którą ja kupiłam na Narutowicza. Pamiętam jak dzisiaj. Tak sobie poszłam do Ciuchlandu, mówię, a może coś znajdę.
Opowieści babci Kasi, cioci Kasi.
I znalazłam sukienkę. Uwaga, sukienkę, która była rozmiaru 42, 44, także była dla mnie dużo za duża i też była trochę taka za długa, że za kolano. Zaniosłam ją do krawcowej, żeby mi ją przerobiła, ona mi ją zwęziła, skróciła. I to jest sukienka projektantki, ja sprawdzałam, to jest projektantki ze Stanów, Mili of New York. I ta sukienka, uwaga, ona była z metką i na nasze polskie kosztowała coś około 1200-1500 zł. I ja ją kupiłam za niecałe 50 plus 50 zł przeróbka, także mam sukienkę za 100 zł.
I ty ją cały czas masz.
Sukienkę, ja tą sukienkę mam od kilku dobrych lat, ja ją cały czas mam, mam na niej takie etapy, czasami mi się podoba, czasami mi się nie podoba, czasami pójdę na jakąś tam rodzinną imprezę w niej, czasami nie, ale ona wisi w szafie i czeka.
Czeka.
Sukienka jest rewelacyjna, tutaj ma taki piękny naszyjnik z kamieni, sukienka żółta, bardzo dobrej jakości, z podszewką, z wytłaczanym takim tutaj wzorem.
Wiecie co, ja aż takich drogich perełeczek, jakie Kasia tutaj zaprezentowała, nie mam, ale to jest jedna moja ulubiona sukienka.
Pamiętam ją, kiedy ją kupiliśmy, tak, my gdzieś byłyśmy tam na, jaka to była ulica?
Pamiętasz?
Na Staszica, tak, szłyśmy i ten manekin był ubrany w tą sukienkę.
Staszica? Tak. I najpierw miała, Kasia ją mierzyła, ale jakoś tak kolor nie pasował do ciebie.
Nie pasował za bardzo, nie.
I ja tak założyłam, myślę, kurczę, fajna ta sukienka. I powiem wam, że to przez jakiś pewien okres czasu, gdzie ja w ogóle sukienek w szafie nie miałam, to była jedyna sukienka, którą zakładałam na wyjścia, czy na randki, czy gdziekolwiek indziej.
Taka wyjściowa, na imprezę.
Jest ala bandażowa, z tyłu ma taki dosyć widoczny suwak. Cały czas ją mam, nie wyrzucam jej, bo ona pięknie wygląda na opaleniznę i ja oczywiście na wakacje, które kiedyś pojedziemy, proszę.
To Ibiza.
To założę na strój kąpielowy złocistą opaleniznę i będę się przechadzać brzegiem morza. Przepiękna jest ta sukienka i kolejnymi zdobyczami, chociaż zdobyczami bym tego nie nazwała, bo to są zwykłe topy, ale powiem Wam, że w sklepie ciężko znaleźć takie baseballowe t-shirty.
Deptakiem. Może ci pomogę.
To są takie t-shirty typowo męskie, bo one wszystkie są z działu męskiego, sportowe i to kosztowało dychę. W ogóle to tak wygląda. Ten kosztował coś około 15, również na dziale męskim. O, ten to w ogóle ja uwielbiam. To jest jeden z moich ulubionych t-shirtów numerkowych. I ten, który jest dziadem porwanym, ale ja go dalej mam.
Aż wstyd.
Ja go uwielbiam, ten t-shirt i to mi się kojarzy z tym koncertem PZ, co byliśmy, pamiętasz?
A, pamiętam, no.
To jakieś takie też miłe wspomnienia. Uwielbiam te t-shirty i nigdzie indziej w sieciówkach takich fajnych numerkowych t-shirtów nie mogę znaleźć, a wszystkie są z Ciuchlandu. Pytanie numer 6. Jak myślisz, na którą rzecz zmarnowałaś najwięcej pieniędzy? Tutaj w domyśle rzecz z szafy.
Z reguły, jeżeli coś kupujemy, to nie wiem, przynajmniej ja chcę być pewna w 100%, że to mi się podoba. Jeżeli na przykład wrócę do domu z jakimiś zakupami i widzę, że coś mi się nie pasuje, coś nie halo, to ja to od razu zwracam. Tak samo jak ostatnio było z bluzką z Pull&Bear, zamówiłam, przymierzyłam i jednak nie to i od razu oddałam i dzięki Bogu, bo to była dobra decyzja.
To nie to.
Więc ja z reguły staram się, żeby te zakupy były przemyślane.
My z reguły staramy się przynajmniej zakupy robić w miarę przemyślane i kupować rzeczy, które chwycą nas za serce, bo to jest coś takiego, że mierzycie coś, zakładacie i jest.
O, wow, fajnie wyglądam.
To jest to. Więc my z reguły nie kupujemy rzeczy, do których nic nie czujemy. <laughs> Czyli jak są takie związki generalnie, wiecie, nie, to nie bardzo.
Na jedną noc to nie.
To nie, ale jeżeli weźmie nas za serce, złapie i stwierdzimy, super, to jest to, mogę to nosić z tym, z tym, z tym i z tym.
To jest
Mamy, wydaje mi się, już tyle lat i jakoś tak znamy z siebie i swój styl, że wiemy, w czym się czujemy dobrze i co będzie nam pasować i staramy się nie wyrzucać pieniędzy w błoto.
swój styl.
Ale jesteśmy tylko ludźmi, więc zawsze bierzmy na to poprawkę. Zdarza się, ale to są tylko nasze jakieś takie życiowe potknięcia i każdy z nas, i wy, i my, takie mamy.
Takie wpadki przy pracy.
Coś, co kochasz, ale większość ludzi może tego nienawidzić. Chodzi o rzecz z szafy.
Moi drodzy, ja podsunęłam.
Kasia podsunęła ten pomysł i ma rację.
Wiecie co? To są po prostu boyfriendy. Albo się je kocha, albo się je nienawidzi.
Albo się jej nienawidzi.
Boyfriendy, ja mam tutaj boyfriendy z F&F, ja je kupiłam też dobre chyba 2 lata temu i chodzę w nich non-stop. Ja wiem o tym, że wzrostu mam 1,58 m, przy dobrych wiatrach 1,60 m. Ja wiem o tym, że nie mam nóg ani Rubik, czy Frąckowiak, czy jakiejś innej światowej klasy modelki, ale co z tego? Życie jest tylko jedno. A spodnie są mega wygodne, więc czemu mam nie chodzić w nich? I co?
Pasują do wszystkiego.
Pasują do wszystkiego, do trampek, do szpilek, jak je fajnie wystylizujecie. Nawet ostatnio napisała nam jakaś dziewczyna, nie wiem, czy to był komentarz, czy mail, to też miała takie problemy. No słuchaj, mam tyle i tyle wzrostu, jestem niska, czy mam chodzić w boyfriendach? No proste, że tak. Jak nawet masz jakiś taki problem, kompleks tego, że jesteś niska, to nałóż do boyfriendów szpilki. I jeżeli już do nich się tak przekonasz, chodząc w tych szpilkach do tych spodni, to potem bez problemu nałożysz buty na płaskiej podeszwie, adidasy, trampki i wiecie, będziesz się czuła dobrze sama z sobą i razem z tymi spodniami.
Są Wiszące, nie podkreślają naszych kształtów, skracają nam nogi, spłaszczają tyłki.
Ale są tak wygodne.
Ale są to naprawdę wygodne spodnie i dodają takiej zwykłej stylizacji, nawet takiej troszkę nonszalancji, takiego niedbałości takiej, luzu, ale ta niedbałość jest taka kontrolowana, bo możecie dorzucić szpilki.
Nonszalancji, można tak to powiedzieć. Luzu.
Nawet słuchajcie, zobaczcie, wyobraźcie sobie tak, zakładacie biały t-shirt, Kasia mi asystuje, do tego fajne boyfriendy i dorzucacie szpilkę.
No i co? Super wyjście.
Jakiś naszyjnik. I jesteście gotowe nawet na imprezę do klubu. Ostatnie pytanie to trzy twoje najulubieńsze rzeczy z szafy. Oczywiście postaramy się pokazać czegoś, czego nie pokazałyśmy w poprzednich kategoriach, więc będą to rzeczy troszeczkę inne, co nie znaczy, że tamtych nie nosimy.
Tam, tak, ale pierwsza kategoria to są kimono. Może też skupmy się na tym, że teraz jest okres wiosenno-letni, więc w takich klimatach bardziej wiosenno-letnich pokazujemy rzeczy.
Tak.
I u mnie to są kimono. Ja mam różnego rodzaju kimona, kolorowe, czarne, stonowane kolory. Zresztą wam pokazywałam w różnych filmach. Dla mnie kimono jest rewelacyjne, jest taką, wiecie, super alternatywą dla zwykłej kurtki, super alternatywą dla jakiegoś swetra lekkiego. Wiecie, nawet jest jakaś, nie wiem, chłodny wieczór, zarzucicie sobie tak na ramiona, fajnie wygląda, nonszalanckie. Ja z reguły staram się, jeżeli mam taką oversize'ową górę, nałożyć tylko ewentualnie czarne rurki, czy nawet w czarnych rurkach bardziej wolę niż w jeansach, albo ewentualnie jakieś krótkie spodenki, coś takiego przylegającego do ciała, żeby nie wyglądać taki worek.
Ja pokażę Wam jeden t-shirt z H&M-u, który lubię z jednego względu. Wetknięty fajnie w dżinsy, naprawdę fajnie wygląda, z racji tego, że on ma tutaj fajne wycięcia.
Fajnie wycięcie. Mhm.
Mi się to podoba. Zdaję sobie sprawę, że części kobiet może to się wydawać tanie i beznadziejne.
Ale to właśnie, to nie tyle tanie, tylko że trzeba też wybrać odpowiednie miejsce, gdzie takim t-shircie pójść, bo na przykład do pracy się nie pójdzie, do urzędu jakiegoś też się nie pójdzie, na jakąś rozmowę kwalifikacyjną się nie pójdzie, ale na przykład nad jezioro, nad morze, na imprezę, tak, żeby coś więcej pokazać, jak najbardziej, tylko trzeba właśnie miejsce jakoś, wiecie, wybrać odpowiednie.
Tak. Na imprezę nawet. Mi się podoba to... Wypośrodkować, nie? Mi się podoba to, że tu fajnie wyglądają wszelkiego rodzaju delikatne staniki. Mi się to podoba, ale znam dużo osób, które twierdzą, że to wygląda tanio, beznadziejnie, że pokazujesz bieliznę i spoko, no okej.
Mi też. Mhm.
W każdym...
Jak nie wiem. Ja mam w ogóle koszulę w kratkę, ale nie tylko, że koszulę w kratę. Ja lubię koszule jeansowe, lubię koszule w paski, lubię koszule różnego rodzaju. One są naprawdę tak samo jak tamte kimono, świetna alternatywa dla swetrów, dla jakichś takich, wiecie, narzutek. Ja na przykład, jeżeli są chłodniejsze dni, to ja po prostu sobie tą koszulę noszę zapiętą, pod spod jakiś taki delikatny bluzeczka na ramionczkę, żeby było mi ciepło. Jeżeli jest gorąco, no to ja na przykład to mam tak, żeby w pasie sobie zawiązać, czy po prostu tak zarzucić na ramiona, żeby coś mieć.
To jest też fajna sprawa. I w ogóle super wygląda właśnie to przewiązane w pasie jako taka, nie wiem, narzutka, takie troszkę coś też takiego luzu dodaje stylizacji, to wygląda trochę inaczej, ciekawiej.
Tak. Mhm.
Super sprawa, jedna rzecz, jedna z koszul, które ja najbardziej lubię, to jest akurat z Mango, Kasia jest z Pull&Bear.
Ja mam z Pull&Bear. Mhm.
Słuchajcie, no koszulę w kratę ja myślę, że każdy w szafie powinien mieć, kto jakoś tam modą się interesuje, bo naprawdę rzecz bardzo twarzowa i bardzo funkcjonalna.
Fajna i to można naprawdę nosić nawet, a nawet w zimie można na przykład nosić koszulę pod jakiś sweter na przykład nałożyć.
Tak, coś takiego z serkiem, to może wyglądać trochę grzecznie, ale też fajnie, ma swój urok.
Ale do pracy, Dlaczego nie?
Też tak myślę.
Ale stwierdziłam, że w takiej kategorii pokażę. Powiem Wam, ja tą sukienkę doskonale znacie. Ja ją kupiłam, nie wiem, 2 lata temu, 3 lata temu i ja w niej chodzę non-stop i powiem, i kiedyś nawet takie było pytanie, ale nie wstydzisz się, że twoi znajomi zobaczą się w tej samej sukience? Absolutnie nie, bo ja mam swoich przyjaciół, swoje grono znajomych, co mam się Justyny wstydzić, że jestem w tej samej sukience?
Najwyżej ją zhejtuję.
Co ona mnie może zhejtować? Ja na przykład tą sukienkę uwielbiam, ale wiecie dlaczego? Ona jest w literę A. I nawet jeżeli idę na jakieś wesele, czy na jakąś taką posiadówę rodzinną, gdzie jest i się najem, to tutaj nic nie widać.
I się najesz.
Nie widać.
Jeżeli chodzi o sukienki, ja tylko tak wrzucę dwa słowa. To jest moja sukienka z Mango XS-ka. Ulubiona, ukochana, miałam ją milion razy i to jest kolor i krój, w którym ja się czuję najlepiej.
I też się bardzo dobrze w tej sukience.
Ma piękny krój, kieszenie, które zakrywają...
I bardzo dobrej w ogóle jakości ona jest, no nie?
Tak, zakrywają brzuch. Dekolt delikatnie podkreśla tutaj linię szyi, troszeczkę wydłuża ten obszar sylwetki. Kolor to jest mój kolor po prostu. Ja wiem, że ja w tym kolorze dobrze wyglądam. Już teraz, kiedyś czerwonego nie znosiłam, ale teraz już wiem, że fajnie mi nawet w takich żywych kolorach. Dobrze, moi drodzy, to jest to wszystko, jeżeli chodzi o tak Zaufana Szafa. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że Was zainspirował. Piszcie na dole w komentarzach, co myślicie o tych naszych wyborach ciuchowych.
Jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, śledźcie nas na Instagramie i na Snapchacie Justyna LGS i Kasia LGS.
Dziękuję Wam za oglądanie, za każdy like w górę, za każdą subskrypcję. Kasia Wam z tej okazji macha. Pa!